Cześć ludziska, z tej strony Maxim, witam Was w kolejnej polecance. Tym razem będę polecał grę na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, mianowicie mowa tutaj o Halo Reach. No i zacznijmy tutaj od tematu, dlaczego ja ze swojej strony polecam Wam ten tytuł Xboxowcy. Dlaczego moim zdaniem warto wydać pieniążki na, na, tą, na to tutaj I P, na ten tytuł, ogólnie nie na I P, tylko na tytuł Halo Reach. Przejdźmy od te, do tego, że gdy kupiłem konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt, oczywiście pozałatwiałem sobie tam ileś naście ekskluzywów i zacząłem grać. Tam gdzieś miałem jeszcze Halo trójkę O D T S, który mi nie podszedł. Gdzieś tam wcześniej oczywiście też liznąłem e, grę w Halo, tak, czy na P C, czy na, na kilku innych rzeczach, ale tak naprawdę nigdy nie rozumiałem fenomenu tego tytułu. E, ale grając Halo Reach, jeżeli chodzi o tą część, o ten tytuł właśnie, ze swojej strony mocno polecam ten tytuł. Można go kupić w okolicach powiedzmy czterdziestu złotych. Bardzo polecam go z racji tutaj zawartości. Jeżeli chodzi o, zacznijmy od technicznych rzeczy. Gra jest zrobiona, jeżeli chodzi o grafikę, bardzo dobrze, jeżeli chodzi o animację, też jest tutaj naprawdę bardzo dobrze, jeżeli chodzi o dźwięki, też jest ok. Jeżeli chodzi o samą historię, no to jest tutaj różnie, tak? Kwestia gustu, to może o historii nie będę mówił. Jeżeli chodzi o uniwersum, czyli cały ten świat, który tutaj mamy, jest on bardzo dobrze zrobiony, bardzo fajnie, że tak powiem, pokazany. Z tym, że nie do końca mi akurat pasuje, jeżeli chodzi o minusy, design przeciwników, design naszych ziomków, ale jeżeli chodzi o technikalia, wszelkie jakieś takie teoretycznie epickie batalie, gdzieś tam walczymy u góry, olbrzymi statek kosmiczny przylatuje nam nad głowami, jakieś ogromne działa gdzieś musimy rozpieprzać, inne rzeczy robić. Naprawdę wszystko wygląda pięknie. Mamy tutaj też bardzo ładne efekty, czy grę świateł, czy, czy przeróżne właśnie efekty związane z wybuchami, z innymi pierdołkami. Bardzo też cenię tutaj A I przeciwników, którzy nie są głupi i, i niejednokrotnie kombinują, jak nas tutaj podejść. Oczywiście jak w każdym F P S-ie, bo tutaj mamy z F P S-em do czynienia. Znajdą się jakieś głupie momenty, gdzie, gdzie przeciwnik czeka na kulę, ale czy tak, czy tak w tym aspekcie jest bardzo dobrze. Bardzo mi się podoba też zawartość, bo ta gra nie jest na krótko. Ona posiada różne urozmaicenia, bo oprócz tego, że gdzieś tu sobie hulamy naszą postacią, gdzieś tam rozpieprzamy, strzelamy do przeciwników, wykonujemy główne cele, czy tam to, co mamy zrobić. Oczywiście możemy to robić na swój własny sposób, nasza postać się rozwija, możemy czy gdzieś tam z daleka próbować snajperką ludzi ściągać, czy gdzieś na Johna Rambo wpieprzać się w tłum. Mamy też multum pojazdów, do których możemy wsiadać, mamy też działka, z których możemy ściągać przeciwników, ale mamy też tak naprawdę <clears throat> Zróżnicowanie gameplayu w postaci takich różnych misji, gdzie przykładowo czy jeździmy czołgiem, czy bardzo fajnie podobała mi się misja, gdy statkiem kosmicznym, ja może nie będę używał terminologii tutaj tych wszystkich nazw tych statków, ale potocznie. Statkiem kosmicznym gdzieś tam w przestworzach rozpieprzamy inne statki kosmiczne, bardzo fajnie jest to zrobione. Albo część gameplayu, w którym my tym naszym helikopterkiem, że tak to nazwę, latamy po różnych miejscach mapy i sami musimy nim sterować, gdzieś dolecieć do jakiegoś miejsca, rozpieprzyć obstawę, wylądować, wysiąść z tego naszego teltopterka, wejść do budynku, gdzieś tam porozpieprzać, wykonywać cele i po rozwaleniu powiedzmy tego, co mamy zrobić, wrócić do tego helikopterka, przemieścić się w inne miejsce, gdzieś tam, co wszystko oczywiście dzieje się w kosmosie, bardzo fajnie to wszystko jest zrobione. Jedynie też mogę się doczepić, oczywiście mamy tutaj też bossów, ale mogę się doczepić, że jeżeli chodzi o bossów, trochę mi brakowało jakichś takich epickich bossów. Ale czy tak, czy tak, naprawdę była to na razie z tych gier, które przeszedłem na Xboxa, najlepszą grę, najlepsza gra, w którą grałem. Oczywiście będę też, nie twierdzę, że jest to najlepsza gra, bo będę grał też inne, ale do tej pory jest to najlepsza gra, z którą z czystym sumieniem mogę polecić, która jest warta swojej ceny. Polecam Halo Reach. Będę testował oczywiście też inne części Halo, będę testował też inne gierki. Zobaczymy, co z tego będę polecał Wam do zakupu. Tutaj z czystym sumieniem, jeżeli się wahacie, lubicie F P S-y, jak najbardziej jest to tytuł dla Was. Ludziska, trzymajcie się, na razie do następnych części filmików. Hej!